Istnieje spora szansa, że to jeden z ważniejszych odcinków tej serii, gdzie pokazuję, jak rozwijać konto free to play od samego początku i co robić po kolei. Ponieważ tutaj zajmiemy się dwoma, tak na dobrą sprawę, dosyć kluczowymi aspektami, czy być może nawet trzema. Sytuacja na koncie po około 5 dniach od jego założenia, natomiast przez weekend praktycznie nie grałem, więc powiedziałbym po dwóch, że po dwóch, jest taka, że mamy KL na 5 gwiazdek wbitego, no i mamy zrobioną kampanię. Jeżeli chodzi o hard, to prawie całą, a nie, przepraszam, całą na 3 gwiazdki, więc tutaj już jest skończona. No i mamy też brutal zrobiony na początku na 3 gwiazdki, później wygląda to trochę gorzej, no i gdzieś tutaj się zatrzymałem. Żeby dotrzeć do samego końca, czyli do tego miejsca, do 12 stage'u i do trzeciej mapy tam albo do szóstej, musimy mieć KL-a wbitego na 6 gwiazdek. I to jest aktualnie naszym celem, żeby dobić go do 6 gwiazdek, żeby on mógł tą kampanię farmić na samym końcu. Dlaczego na tym nam zależy? Ponieważ tutaj będziemy zgarniać i dużo doświadczenia dla czempionów, i dużo silvera, co po prostu przełoży się do rozwoju naszego konta. Czy w sumie co po prostu przełoży się na rozwój naszego konta i sprawi, że będziemy ten progres robili szybciej czy znacznie lepiej. Więc jakby celem jest dotarcie do tego stage'u, a pośrednim celem jest wbicie KL na 6 gwiazdek.
Bum, przepraszam bardzo, że przerywam, ale mam dla ciebie czterech czempionów, w tym legendarną Narmę na sam początek, na 25 levelu konta Taogara, na 45 Ugo, a na 50 epickiego Mausoleum Mage'a. Jedyne, co wystarczy zrobić, żeby ich czterech dostać całkowicie za friko, jest zarejestrować nowe konto z linku w opisie tego filmu. Ale uwaga, żeby to zadziałało, musisz się wylogować z Plarium Play, usunąć wszystkie konta, które masz tam dodane i dopiero po tym kliknąć w ten link, bo inaczej gra nie potraktuje cię jako nowego gracza i tych czempionów nie dostaniesz. A są oni totalnymi kozakami, którzy ułatwią ci progres praktycznie w każdym trybie. Więc nie czekaj i klikaj link w opisie, a teraz lecimy z dalszą częścią.
I teraz tak, żeby wbić KL na 6 gwiazdek, potrzebujemy oczywiście tak zwanych FUT Championów, których będziemy mogli poświęcić, żeby KL-a zrank upować, czyli mówiąc krótko, potrzebujemy tego. I jakby tym się w tym momencie będziemy chcieli zająć. Ale musimy pamiętać o jednej rzeczy. Wszystko w tej grze to są zasoby. Mam na myśli silver, energia, gemy, czas i tak dalej, i tak dalej. To są zasoby, które powinniśmy wydawać w określonych momentach, żeby zmaksymalizować to, co z tych zasobów dostaniemy. Bo możemy wydać sobie energię, ale jeżeli nie zrobimy tego sprytnie, to nagród będzie mniej, czy może inaczej, jeżeli zrobimy to normalnie, to ilość nagród będzie normalna, a jeżeli zrobimy to w jakiś przemyślany sposób, to ilość nagród może być 2 czy 3 razy większa.
Taką podstawową rzeczą, o której chcemy pamiętać, grając ogólnie w tą grę, nie tylko na początku, ale również później, jest to, żeby zasoby wydawać w odpowiednich momentach. I takim momentem jest na przykład sytuacja, kiedy mamy odpalony turniej Champion Training Tournament, gdzie możemy za darmo zgarnąć te rzeczy, które są tutaj widoczne, tu jeszcze jest 100 tysięcy silvera, oraz dodatkowe nagrody tutaj. Dlatego nie chcemy levelować tych bohaterów, nie chcemy ich wbijać na te gwiazdki tak po prostu z paki, no od paki, tylko chcemy poczekać na takie wydarzenie i dopiero wtedy się odpalić i wtedy jak największą ilość zasobów zebranych wcześniej wydać, po to, żeby wylewelować tych czempionów i jak najwięcej punktów zdobyć. Tutaj dostajemy rzeczy za różne, dostajemy punkty za różne rzeczy, za levelowanie czempionów, za zwiększanie ich rangi, za ascendowanie czy za używanie skill tomów. I zazwyczaj będziemy chcieli to trzymać wszystko na takie właśnie wydarzenie. Dodatkową rzeczą, akurat tak się fajnie złożyło, jest klan versus klan. W momencie, kiedy jesteśmy w klanie, to możemy wziąć sobie udział w takim wydarzeniu. Tutaj mamy kilka możliwości zdobywania punktów. No i mamy też nagrody, które są też całkiem potężne. I warto jest jakby sparować te dwie rzeczy naraz, tak? Czyli znaczy warto, nie zawsze się tak uda, natomiast jeżeli mamy taką możliwość, to chcemy robić i turniej, i CVC jednocześnie. I w tym momencie ja sobie mogę poczekać i jak odpali się CVC, no to jakby wydać wszystkie surowce i zyskać z tego jak największą ilość nagród, tak naprawdę, czy tak mówiąc w skrócie. I warto jest pamiętać też o tym, że my sobie spokojnie możemy na przykład tych czempionów levelować nam na 30 level na 3 gwiazdkach, a w momencie, kiedy są takie turnieje albo CVC, to dopiero wtedy zwiększyć ich rangę, czy tak jak w przypadku tym, dopiero w tym momencie zwiększyć ich rangę. Oczywiście część czempionów będziemy musieli wylewelować gdzieś tam wcześniej, bo nie zmieści nam się tutaj ich nieskończona ilość, ale jakby tych najlepszych, największych trzymamy właśnie na to. Tak samo jak trzymamy wszelkiego rodzaju brewsy, czyli te napitki. To jest też dobry moment, żeby to wszystko odpalić i żeby właśnie w tym momencie jak najwięcej tych zasobów wydać i zdobyć jak najwięcej punktów. Więc, żeby dać dobry przykład, to my tego wszystkiego nie robimy w tej chwili. Nie robimy tego w tym momencie, tylko poczekamy sobie te 10 godzin, aż faktycznie CVC się odpali i dopiero wtedy zaczniemy to wszystko wydawać. Natomiast w tym momencie no, możemy kilka rzeczy odebrać, bo to i tak się resetuje o drugiej, czyli za 2 godziny. Tutaj sobie to zostawiamy, bo nie będziemy mogli to odebrać jutro, czy ja będę mógł odebrać jutro. Tutaj sobie to wszystko trzymamy. Tutaj dalej sobie to wszystko trzymamy i czekamy na jutro. I teraz tak, z tym oczywiście nie ma sensu czekać, bo to się zresetuje za 2 godziny, ale za 2 godziny stracę tego questa, a będzie on po prostu po raz kolejny, więc sobie zrobimy to po raz kolejny.
Tutaj natomiast sytuacja jest taka, że to sobie oczywiście odbieramy i teoretycznie można by to zostawić, ale bardziej nam zależy na tym, żeby zgarniać te shardy, w związku z czym to sobie też odbieramy i po prostu dostaniemy te questy na nowo. Tutaj sobie to odbierzemy, jak już się odpali event i będziemy mieli jeszcze dodatkową energię. Z racji tego, że mamy trochę dodatkowej energii, to warto jest oczywiście ją spożytkować, nie będziemy tutaj czekać. I robimy sobie standardowo misję. Tutaj mamy na przykład odblokować 3 razy tier drugi masterek dla dwóch czempionów. Czyli wystarczy zrobić po prostu tak, że damy sobie coś takiego na Fein i mamy to zrobione. I tutaj jest kilka rzeczy do zrobienia. Tutaj na przykład musimy wyfarmić łącznie 5, 4, 5, 6 gwiazdkowych artefaktów ze stage'u 5 albo wyższego Ice Golem Pika. Ja już tego nie będę pokazywał, chociaż jeszcze może to pokażę, bo to jest dosyć istotne. Tylko ja już sobie to po prostu porobię, bo myślę, że nie jest to na tyle skomplikowane, żeby to było trzeba tłumaczyć. Tutaj jeszcze dla jasności idziemy sobie tutaj i ze stage'u 5 albo wyższego musimy wydropić łącznie 5 artefaktów, które mają tam chyba było 4, 5 i 6 gwiazdek. 6 gwiazdek raczej nie wydropimy, ale te inne są jak najbardziej możliwe. Dobra, zrobiłem sobie to wcześniej i to są dosyć istotne misje. Tych misji trochę jest. Tutaj mamy 25 Lesser Spirit Potions. Później będą wyższe. Natomiast chodzi o to, żeby udać się do odpowiedniego zamku. W przypadku Spirit będzie to Spirit Keep i problem jest w tym, że te zamki na początku są otwarte non-stop, ale tylko przez pierwsze 7 dni od założenia konta. Po 7 dniach Void Keep jest otwarty w niedzielę, ten jest otwarty w poniedziałki i w czwartki chyba, no i tak dalej, i tak dalej. Więc dobrze jest zrobić sobie wszystkie te misje w ciągu pierwszych 7 dni. Dlatego być może otwieranie konta, znaczy tworzenie konta przed weekendem, kiedy ma się zamiar nie grać, nie jest najlepszym pomysłem. I zrobić sobie to jak najszybciej, żeby później nie blokowało ci to postępu w tych wszystkich pierdołach. Bo resztę pierdół można zrobić po prostu wykonując poszczególne rzeczy, a na tutaj musimy czekać. Więc ja sobie jeszcze to zrobię, a później przejdziemy do tych turniejów, o których mówiłem. 25, trochę to będzie trwało. No i tutaj uwaga, bo teoretycznie im niższy level robimy, tym mamy większą szansę na Lesser Spirit Potiony, ale prawdopodobnie nie chcesz robić niższego levelu, chcesz iść na jak najwyższy, mimo tego, że potencjalnie może tam dropić mniej tych mniejszych, to będzie tam dropić więcej tych większych, a te większe są warte 10 razy więcej. W sensie jak sobie tutaj weźmiemy, to 10 takich to jest jeden taki, 10 takich to jest jeden taki, dlatego nie warto jest patrzeć na to, że dostajesz mniej tych, a dostajesz te, bo i tak to w przyszłości wykorzystasz, a farmisz po prostu sumarycznie jakby więcej zasobów. Jeżeli chodzi o to, jak to robimy, no to idziemy do Spirit Keepu.
Robimy sobie jakąś drużynę, no i standardowo sprawdzamy, który stage możemy farmić bez problemu. Dobra, wreszcie nastał ten moment, kiedy CVC zostało odpalone i kiedy mamy jednocześnie tutaj fajny turniej, więc naszym zadaniem w tym momencie jest zdobyć rzeczywiście te wszystkie nagrody, przynajmniej na tym koncie, i tutaj zapisać się jak najwyżej. I teraz tak, dwie rzeczy wstępu. Podstawowa rzecz to chcesz trzymać zasoby właśnie na takie wydarzenia. Ja to już mówiłem 3 razy w tym odcinku, ale po to trzymamy sobie potencjalnie tutaj energię przykładowo, czy po to sobie trzymamy tutaj jakieś nagrody, żeby wykorzystać to w takim momencie. Są inne turnieje, są inne wydarzenia, warto jest się z tym zaznajomić i po prostu sobie popatrzeć i być przygotowany na tym, że daną rzecz robimy w momencie, kiedy jest jakiś tam turniej czy jakieś tam wydarzenie. Przykładowo, jeżeli chcemy farmić smoka, czyli tego ziomka tutaj, bo chcemy jakiś tam set wydropić Frost, Avenging, Salt Ward czy cokolwiek innego, to czekamy z tym farmieniem, aż będzie taki turniej. Bo teraz nie dość, że wyfarmimy te itemy, to jeszcze dostaniemy te nagrody czy te nagrody, więc jest to po prostu podwójna korzyść. Kolejną kwestią jest to, że CVC, czyli Clan vs Clan, też jest bardzo dobrym źródłem różnego rodzaju nagród. Ogólnie rzecz biorąc wygląda to tak, że klan mierzy się z klanem i ten, który zdobędzie więcej punktów, ten jakby wygrywa. Ilość punktów jest zależna, tutaj mamy przykładowo od czempionów, dostawanie nowych, upgrade'owanie czempionów i dostawanie nowych. Tutaj mamy za robienie kampanii, tutaj za Minotaura, tutaj za robienie pająka, tutaj za arenę, tutaj za Demon Lorda, tutaj za coś tam innego. Czyli po prostu w tym miejscu możemy sobie farmić punkty. Mamy tutaj jeszcze coś takiego jak podwójne punkty, warto jest to zrobić. W Potion Keepach przykładowo mamy podwójne punkty, mamy podwójne punkty tutaj i mamy podwójne punkty w Gear Objective. Więc tutaj można tych punktów dodatkowo nafarmić. Im więcej punktów zdobędziemy, tym zdobywamy więcej nagród. Akurat w tym przypadku tylko i wyłącznie gildiowych. Mamy różne tiery i tak dalej, nie będę tego tłumaczył, bo to nie jest akurat miejsce na to, ale jest to opłacalne miejsce do farmienia nagród. Jeszcze jest CVC drugi, który ma nagrody personalne. Jeżeli ma, one są chyba jakoś na zmianę i klanowe są zawsze, a klanowe i personalne są jakby co drugi event, więc na te, gdzie są personalne nagrody, chcemy bardziej czekać. No a tutaj mamy właśnie między innymi tych czempionów, więc w tym momencie, kiedy naszym celem jest wbicie KL-a naszych gwiazdek, to jest dobry moment, żeby się odpalić i jak najwięcej tych czempionów wylewelować i tak dalej, i tak dalej. Jak będziemy to robić? Robimy to na kilka sposobów. Pierwszym sposobem jest oczywiście farmienie kampanii. Farmienie kampanii polega na tym, że farmimy kampanię.
I nie jestem pewien, czy w 100% przypadków, ale w większości przypadków chcemy robić level 12, 3 albo 6. Albo na hardzie, albo na brutalu. Na brutalu bez KL-a na 6 gwiazdkach może być ciężko, albo jest to w ogóle nierealne, nie jestem pewien. Natomiast na hardzie powinniśmy z KL-em na 5 gwiazdkach bez problemu to robić. Na stage'u 3 mamy trochę więcej silvera, bo tutaj nam dropią tarcze, które są nieco droższe. Tutaj mamy trochę więcej expa, bo to kolejny stage. Więc jeżeli zależy Ci stricte na expie, to klepiesz to tutaj, jeżeli na zrównoważonym, to klepiesz trójkę. W naszym przypadku klepniemy sobie szóstkę, bo zależy nam na expie tylko. Zrobiliśmy sobie to, zajęło nam to 52 sekundy, czyli dosyć długo. Oni dostali expa, no i tak to powtarzamy w kółeczko, w kółeczko, w kółeczko, w kółeczko, aż tak naprawdę nie stracimy energii. Ja oczywiście nie będę tego wszystkiego nagrywał, bo to całkowicie sensu by nie miało. Natomiast pokażę prawdopodobnie jakieś takie efekty stage i tym podobne sprawy. W międzyczasie oczywiście robimy inne pierdoły. Ale też chcę pokazać drugą rzecz, bo drugą rzeczą jest to, że możemy sobie, jak mamy tutaj przykładowo ten turniej z czempionami, mamy aktualnie punktów 129, no to możemy to, no i w klanie tak samo, tutaj w tym momencie mamy 100 punkcików, to możemy sobie nie tylko walcząc, a również robiąc coś innego te punkty farmić. I przykładowo mamy opcję w karczmie na levelowanie poprzez poświęcanie tych ziomków albo poprzez poświęcanie Briusów. Możemy sobie poprzez poświęcanie Briusów wyfarmić tutaj bardzo szybko. Bum, proszę bardzo. I mamy 58 punktów, 58 punktów turniejowych. Tak pokażę to, nie wiem po co, ale pokażę. W tym momencie trochę nam to urosło, chociaż wydawało mi się, że miałem 100 z hakiem, ale może mi się wydawało. A tutaj mamy w tym momencie już 245. No i teraz kolejnym krokiem będzie wbicie ziomka na... Gdzie on jest? Na 3 gwiazdki, tak? Nie, na 4 gwiazdki, przepraszam. I teraz tak. Jak widać, nie mam tutaj najwięcej ani białych, ani zielonych czempionów wylewelowanych. Tych mógłbym wylewelować, ale chcę pokazać też coś innego. Jeżeli chodzi o tych czempionów, to ich można sobie poświęcać. To nie jest tak, że niebiescy czempioni są nie wiadomo jak mocni. Natomiast można też przy tym zrobić jakiś błąd i poświęcić jakiegoś dobrego czempiona. I warto jest zaznajomić się ze stroną, która nazywa się Hellhades i z rankingiem, który tutaj jest, i po prostu popatrzeć sobie, którzy czempioni są spoko i warci zostawienia, a którzy nie. Przykładowo, jeżeli mamy tutaj War Maiden, I wpiszemy sobie i widzimy, że nie wiem, czemu są dwie. War Maiden ma ocenę ogólną 3, to takiego czempiona można zostawić, tym bardziej, że ona jest do wyfarmienia z kampanii i tak dalej. Ogólnie niebieskich czempionów 3, 3,5 zostawiamy, a poniżej to raczej nie ma to większego sensu. Można spokojnie tych słabych czempionów poświęcać, tak? Mamy na przykład Cold Heart, która jest bardzo dobrym niebieskim czempionem, która ma ocenę 4 i ona jest mega dobra, ale mamy też przykładowo Eldera, który nie wiem, jaką ma ocenę, ale raczej dobry nie jest. No ma ocenę 1,5. No to takiego możemy poświęcić bez najmniejszego problemu. Czy Medicusza. Medicus. No akurat ona ma 2,5, no to ona się jeszcze może do czegoś przydać. W takim przypadku możemy sobie ją tutaj zalokować, żebyśmy jej nie zniszczyli. Natomiast na przykład Chevalier, który ma ocenę 2, czy Rock Tooth, który ma ocenę 1,5, no to są czempioni, których możemy przerobić na mielonkę, mówiąc krótko. Tylko zwróciłbym tutaj jeszcze uwagę na jedną rzecz. Jak czempion ma taki znaczek tutaj na środku i jest niebieski, to znaczy, że ten czempion jest przydatny do jakiejś fuzji. Te fuzje, czy robić, czy nie robić, to już inna kwestia. Natomiast Templar jest przydatny, o, tutaj do tej fuzji. Czy ten czempion jest dobry, to już inna sprawa. Natomiast na przykład Justicara musimy zrobić w misjach. Więc jeżeli chcemy to zrobić, to takiego czempiona sobie zostawiamy i go nie przepalamy. Ja sobie zawsze takich ziomków wrzucam do Volta, żeby przez przypadek ich nie przemielić. War Maiden też do tego służy, Rocktooth też do tego służy, natomiast akurat ci czempioni są do wyfarmienia w kampanii. W naszym konkretnym wypadeczku zrobimy sobie tak, że tego sobie wylewelujemy, poświęcimy Eldera, Cavaliera albo tego. On jest co prawda zascendowany, ale to małe znaczenie ma. A bo dobra, poświęćmy tego. I upgrade'niemy sobie go na 4 gwiazdki. No i w tym momencie, jak on ma 4 gwiazdki, no to możemy instantowo podnieść mu poziom Briusami, poświęcić tych Briusów. No i jak przed chwilą mieliśmy tutaj niecałe 100 punktów, czy coś koło tego, to w tym momencie już mamy 200 punktów, a jak mieliśmy sobie w klanie punktów 100, to już mamy 345. I na tym to farmienie punktów polega. Ja też nie bez powodu tego ziomeczka tutaj rozwijam i farmię, bo on też jest dosyć ciekawą postacią, która też za chwilę będzie nieco bardziej wykorzystana. Jeżeli chodzi o innych czempionów, no to tutaj mamy czwóreczki, możemy sobie to poupgrade'ować i będziemy, znaczy dwójeczki, nie czwóreczki, przepraszam. Będziemy mieli Więcej trzygwiazdkowych czempionów. Jeżeli chodzi o zielonych, to jest jeden czempion, no może dwóch, których warto zostawić. A mianowicie jest to Armiger i Shieldguard, chociaż tego drugiego nie do końca jestem pewien, czy polecam, ale Armiger jest naprawdę dobrym czempionem, którego warto. Tego niekoniecznie, aczkolwiek w niektórych przypadkach, w niektórych sytuacjach można, natomiast też warto wiedzieć czemu. Dobra, a ja przełączę ekran, bo bym zapomniał o tym. Rank upuję sobie tych. Aha, jeżeli chodzi o to fuzowanie, to w przypadku zielonych czempionów to też ma znaczenie i można sobie zatrzymać tych zielonych po to, żeby mieć na te fuzy. Natomiast z racji tego, że ci zieloni raczej dropią dosyć srogo, to nie ma co się tym przejmować. W przypadku niebieskich jest to trochę rzadsze, ale w przypadku tych nie ma tutaj jakiejś wielkiej tragedii. Z wydropieniem ich później, to mam na myśli. Oczywiście. Dobra. My sobie teraz dofarmimy pewną rzecz i za chwilę lecimy dalej z tematem. Dobra, trochę postaci podlewelowałem. I teraz tak. Tutaj możemy wbić 4 gwiazdki, tu możemy wbić 4 gwiazdki, tu możemy wbić 4 gwiazdki. No, nie, to powinienem kliknąć. Tu możemy wbić 4 gwiazdki, tu możemy wbić 4 gwiazdki. Nie wiem, monotonne. Co to jest? Sacrifice. Sacrifice, boom. I Bellowera możemy wbić na 5 gwiazdek, po czym zaraz chwilę później możemy go nieco podlewelować, ale myślałem, że mam więcej voidów. Tutaj przypominam, że nie warto używać niebieskich przykładowo, bo jak on jest voidem, czyli jest fioletowy, to to daje 18, jak jest fioletowe, a niebieskie daje tylko 12,5, więc nie do końca jest to opłacalne. Tu na pewno zrobimy sobie tak. I teraz jego trzeba by wylewelować. Tu jeszcze jest taka beczułka, która daje maksymalny level, ale to lepiej użyć na przykład na KL-u, który ma pierwszy level, a może mieć 60 niż na nim. Teoretycznie mógłbym użyć tego, ale trochę mi tego szkoda, bo mogę z tego więcej zyskać, więc musimy go sobie polewelować. Natomiast jeżeli chodzi o turnieje, to w klanie dostaliśmy już pierwszą nagrodę, nawet mamy kurczaka jakiegoś. Punktów zrobiliśmy 15 tysięcy w przeciągu tak naprawdę chwili. Jeżeli chodzi o turniej, to tutaj też możemy sobie odebrać nagrodę i mamy już 1200 punktów, więc jak widać osiągnięcie tych 4000 nie jest wielkim, turbodużym wyzwaniem. To mi tutaj przyszło. Tutaj mamy potionki, spoko, tu mamy jakiś inny event. No i jeszcze jakieś rzeczy tam po drodze zrobiłem. Natomiast teraz pójdziemy sobie dalej farmić, ale potrzebujemy trochę nowych czempionów, bo nam się skończyli. Więc lecimy z tym. Przypominam, że z tym tych nie chcemy używać, jak jest Progressive Change. Tutaj co prawda jest zwiększona szansa na czempiona, ale I to działa na tej zasadzie, że jak sobie wybierzemy tego czempiona, to mamy 15 razy większe szanse, że jak wypadnie legenda, to będzie to ten czempion, a nie 15% na legendę. Na legendę dalej mamy tak samo jak było, więc czekamy na eventy, gdzie mamy podwójną szansę na legendy czy epiki, a nie otwieramy tak to bezmyślnie. Tutaj sobie jeszcze możemy trochę punktów nafarmić, czempionów pofarmić, otworzyć, boom, hopla. No i w tym momencie, chcąc nie chcąc, wracamy do farmienia kampanii i do farmienia tak naprawdę expa. Jak najszybciej chcemy wyfarmić expa na tym koledze, więc jego dajemy. No i dajemy sobie tutaj jakieś jedyneczki. I tak lecimy sobie z tymi jedyneczkami. Dobra, trochę pograliśmy, trochę pofarmiliśmy i sytuacja wygląda tak. W tym evencie zgarnęliśmy kolejne nagrody, bo wypadają nam tutaj artefakty i lecą punkty. Zgarnijmy sobie też tą książkę. Jak widzisz, to warto jest łączyć te turnieje. W turnieju za chwilę, a nie, już mamy 4000 punktów, więc możemy sobie wszystkie nagrody odebrać. I w tym momencie teoretycznie możemy kończyć ten turniej i już nic więcej tutaj nie robić. Oczywiście możemy sobie zerknąć też na ten ranking, który tutaj mamy. No i jeżeli wygrywamy, no to możemy jakby pilnować tego pierwszego miejsca. I w momencie, kiedy będziemy mieli tutaj będzie nam brakowało punktów do tego pierwszego miejsca, to możemy dodatkowo przyfarmić. Jeżeli chodzi o tak zwane CVC, no to tutaj idzie mi dobrze, ale reszcie nie do końca, więc ogólnie rzecz biorąc przegrywamy, ale też jest kilka nagród, które tutaj możemy sobie odebrać, więc sobie to już tam odbiorę w tym momencie. Ja, mimo tego, że jestem jakby na samej górze tego turnieju i mógłbym odpuścić, poczekać i tak dalej, to i tak będę to farmił, dlatego że i tak aktualnie naszym celem jest wbicie KL-a na 6 gwiazdek, więc chcemy wyfarmić pięciogwiazdkowych czempionów, a do tego potrzebujemy 20 chyba czterogwiazdkowych czempionów, więc jeszcze trochę mnie tutaj czeka farmienia. Teraz tak, normalnie byśmy tego nie robili, ale że KL jest nam potrzebny do tego, żeby progresować kampanię, no to nie będę czekał teraz 2 tygodni czy tam tygodnie na kolejny taki turniej i po prostu to przyciśniemy sobie dalej. Tutaj jeszcze gwoli wyjaśnienia. Ja ogólnie myślałem, że sobie zrobię Bellowera, bo to jest bardzo dobry czempion, który właśnie fajnie się farmi kampanię. On potrafi zrobić stage, który KL robił przez 50 sekund w ciągu 7 sekund. Natomiast niestety itemy, które mam, nie wystarczają, żeby go dociągnąć do takiego stopnia. I tutaj jeszcze muszę pofarmić trochę itemy, bo w tym momencie ma zbyt małe obrażenia, żeby przeciągnąć minionki przez kampanię, czy tam foot championów. A on jest fajny dlatego, że ma tutaj wszędzie
O, AOE, tak? Attacks all enemy. Attacks all enemy, attacks all enemy. I to jest bardzo fajny farmer kampanii, ale niestety jeszcze w tym momencie nie daje rady z powodu tego, że ma ten atak nieco za mały i musimy mu zwiększyć atak. Z takich podpowiedzi jeszcze, jeżeli chodzi o turnieje i przykładowo jeżeli brakowałoby Ci punktów, to możesz też robić tak, że jak masz jakiegoś trzygwiazdkowego czempiona i chcesz go rank upować, na przykład niebieskimi postaciami, to zamiast od razu to robić, możesz podnieść im level, bo wtedy podnieść im level napitkami, czyli jak to tam nazwać, w sensie tym, bo to da im kilka leveli, a przy okazji da też trochę punktów na turniej, ale to jest w sytuacji, w której tych punktów Ci brakuje. Tak to ja po prostu używam tych napitków do levelowania postaci. I teraz tak, w momencie kiedy mamy już postać czterogwiazdkową na 4 gwiazdki, no to poświęcamy te nasze postacie. Kurczaki można sobie zostawiać, bo one nie zajmują slotów, więc w pierwszej kolejności wykorzystujemy czempionów, a kurczaki w ostateczności, bo ich możesz mieć milion, a czempionów masz ograniczoną ilość. Robimy sobie tak. Ona w tym momencie zdobywa 5 gwiazdek i możemy ją poświęcić na kaela i potrzebujemy jeszcze 5 takich postaci. No jest to do wyfarmienia w ciągu jednego dnia wbrew pozorom. Jeszcze dodatkowa informacja, jeżeli chodzi akurat o Diabolist. Ona nie jest takim złym czempionem i można ją sobie zostawić, natomiast ona ogólnie rzecz biorąc leci z tego stage'u, który farmimy, czyli Brimstone Path, i tutaj mamy jej od cholery, więc jakby nie ma co jej oszczędzać, bo na przestrzeni czasu i tak wyfarmisz jej tyle kopii, że szkoda gadać, więc w momencie kiedy dropi, można jej używać spokojnie jako food. No i też warto pamiętać o tym, że jeżeli myślimy o jej levelowaniu, a możemy tak myśleć, bo ona jest nie najgorsza, tak jak mówiłem, to możemy poświęcać jej dodatkowe kopie zamiast ksiąg. I to też jest jakiś tam jej plus, można sobie jej po prostu w tle wyfarmić i wylewelować samą tą farmą. Więc też o tym warto pamiętać. I tutaj ważna jedna sprawa. Pamiętaj, żeby skupić się na jednym czempionie. Nie chcesz teraz, jak masz kaela na 50, levelować tego na 50, tego i tego na 50. Chcesz wylewelować kaela na 60, a dopiero później kolejnego. Ja tutaj zrobiłem trochę z tym błąd, bo nie powinienem go tak naprawdę levelować, bo w tym momencie jest bezużyteczny, bez sprzętu. Natomiast myślałem, że mam po prostu wystarczająco itemy, żeby zrobić to z niego, a okazuje się, że nie bardzo. I gdybym tego nie zrobił, to miałbym już dwóch czempionów pięciogwiazdkowych, a nie tylko jednego, tak jak w tej chwili. Dobra, ja jakby wyfarmię sobie to wszystko już poza nagrywaniem, bo nie ma sensu tego pokazywać, a w następnym odcinku, który znajdziesz nade mną, pokażę, co robić po tym, jak już skończyliśmy ten event, czyli co robić dalej z tym kontem, jak dalej to konto rozwijać. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania, a w tym momencie to już wszystko, idę farmić expa, levelować czempionów, rank upować czempionów i tak dalej, i tak dalej, yo. A tutaj jeszcze taki mały bonus dla wytrzymałych. Wypadł mi z sharda Miger to jest jeden z zielonych czempionów, których nie warto niszczyć, bo jest naprawdę bardzo dobry. Dlatego, że tutaj mamy zmniejszenie turn metera, znaczy turn meter o 30%, co sprawia, że przeciwnik nie atakuje, a tutaj mamy zakaz wskrzeszania i atak, który jest zależny od życia przeciwnika, czyli po prostu jak przeciwnik ma duży atak, to on dodaje dużo damage'u, więc warto jest tego ziomeczka sobie zatrzymać i go wylewelować tak naprawdę na 6 gwiazdek. To tyle.